Deniss, w pierwszej połowie trochę się namęczyliście. Czy Zawisza narzucił na was tak wysoki pressing, że ciężko było właśnie przez to się przebić?
No, ciężko powiedzieć, że zaskoczyło nas, bo wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz, bo trener nam cały dzisiejszy dzień i wczorajszy mówił, że to będzie zupełnie inny mecz, że będzie bardzo ciężki mecz, że to bardziej Zawiszy jest teraz potrzebne punkty, chociaż nam też oni są potrzebne, ale no to Zawisze musiało dzisiaj atakować z pierwszych minut i wygrywać ten mecz, bo oni są w tej strefie. No i w przerwie trener powiedział, że mówi, że ciężki mecz, ale jak zagramy w drugiej połowie skutecznie w defensywie dobrze zagramy, to wygramy ten mecz. No i tak okazało się, że wygraliśmy.
Ta druga twoja bramka to była taka kropka nad i. No w tym momencie to raczej trudno było zakładać, że Cracovia przegra. Tam wydawało się, że piłka jest nie najlepiej opanowana, ale poradziłeś sobie.
No muszę <laughs> zobaczyć jeszcze raz to, bo ogólnie gadałem z Luisem, że było tak, że on chciał zagrać tak, żeby ja z pierwszej od razu strzelał, nie wyszło, opanowałem, no, bardzo dobrze strzeliłem na 2-0 i już łatwiej zaczęliśmy grać, poczuliśmy pewniejszy siebie i strzeliliśmy na 3.
Deniss, to twój 10. gol w tym sezonie dla Pasów. Aspirujesz chyba do tytułu Króla Strzelców w Cracovii.
No Cracovii tak, coś tam operuje, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, żeby 9. miejsce zająć. I mamy teraz 9. miejsce i chcemy te 4 mecze ostatnie wygrać, żeby pokazać, że no, zrobić taki swój w zespole rekord, że nie przegrywamy dużo meczy.
I co mecz strzelacie po 3 gole. Co się nagle stało, że jesteście tak bramkoszczelni?
<laughs> Ja nie wiem, czemu tak się stało, ale no, jak tak jest, no to chyba widać pracę trenera, całego sztabu trenerskiego no i zawodnicy uwierzyli chyba w to, że możemy strzelać, dobrze bronić. No i bardzo dobrze teraz tak idzie. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie tak samo.
Co takiego się stało, że prezentujesz o wiele wyższy poziom niż sezon temu?
No, zacznę z tego, że w tamtym sezonie chyba nie grałem dużo. I kiedy przychodziłem do Cracovii, byłem w takiej sytuacji, że nie miałem obozu, nie miałem, no ciężko mi było coś pokazać. No, byłem w bardzo słabej formie. Później przyszedł trener Podoliński i dał mi szansę. No, uwierzył, zobaczył we mnie, że ja mogę, potrafię i ja to zrozumiałem. No i tak poszło i bardzo fajnie, że ten sezon na w miarę dobrym poziomie gram.
Zagrałeś w Łęcznej od początku do końca, tak samo i dzisiaj. Powiesz, czy odczuwasz już zmęczenie przez ten taki cykl właśnie meczowy?
No odczuwam, tak, mogę powiedzieć, że odczuwam i najważniejsze zregenerować się dobrze i być gotowy na piątek.